Benny Animations Polskie. Dorastanie z lunatykiem w rodzinie szybko się nudzi. Na początku każdy jest nieco poruszony. Wszyscy martwią się, że lunatyk zrobi sobie krzywdę lub wyjdzie z domu. Te obawy nie są bezpodstawne. Lunatyk nie zdaje sobie sprawy ze swoich działań, a reszta domowników z reguły śpi w tym czasie. Zczailiśmy się, że mój młodszy brat jest lunatykiem tylko po tym, że rano wszystkie drzwi i okna były pootwierane. Mieszkaliśmy na wsi, więc nie było to aż tak przypałowe. No może poza dzikimi zwierzętami, które pałętały się po okolicy. Ja byłem starszy, więc na mnie spadła rola oficjalnego opiekuna mojego lunatykującego brata. Dzieliliśmy razem pokój, więc starsi stwierdzili, że będzie mi łatwiej odprowadzać go do łóżka. Dobrze znany motyw z niebudzeniem lunatyka to nie do końca prawda. Pod warunkiem, że obudzisz go delikatnie, aby uświadomił sobie, co jest grane. W ten sposób nie zrobisz nikomu krzywdy. Przecież i tak lunatyk będzie już przebudzony. Na początku przyczepiliśmy dzwonek do drzwi, ale to nie było w stanie mnie obudzić. Starsi zostawili szeleszczące siatki na podłodze. W zasadzie próbowaliśmy wszystkiego, co mogłoby mnie obudzić, kiedy on wstawał z łóżka, ale dopiero mój ojciec wpadł na właściwe rozwiązanie. Każdej nocy z bratem zawiązywaliśmy sobie długi sznurek do nadgarstków. Jeśli w pewnym momencie wstał z łóżka i usiłował wyjść z pokoju, budziłem się niemalże natychmiast. To był bezinwazyjny, bezszelestny i doskonały sposób na sprowadzenie brata z powrotem do łóżka, zanim zdążył otworzyć na oścież drzwi od chaty. Idzie się przyzwyczaić. Sznurek, szarpanie, odprowadzanie lunatyka. Bywało, że wstawał więcej niż jeden raz, a czasami w ogóle. W każdym razie to była nasza mała, nieprzyjemna rutyna. Kiedy spał, nie wypowiadał żadnych zjebanych słów. Nie było żadnej dziwnej miejscówki, którą notorycznie by odwiedzał, a drzwi i okna otwierał bez powodu. Kiedy pytałem o to brata, odpowiadał, że jego sen totalnie nie miał z tym związku i że nie wie, dlaczego otwiera drzwi wejściowe. To ciągnęło się niemalże rok, zanim się uspokoiło. Stopniowo odstawialiśmy sznurek, bo brat przestał wstawać. Pewnej nocy, późnym lipcem, położyłem się spać nieco wcześniej. Odczuwałem zmęczenie po wypadzie nad rzekę. Oczywiście byłem padnięty. Całe popołudnie wiosłowałem pod prąd i biegałem po parku razem z innymi dzieciakami w moim wieku. W pewnym momencie zbudziłem się bez powodu. Mój obowiązek przez ostatni rok wyrobił we mnie płytki sen.
Czułem się przegrzany i lepki, to przez wilgotną pogodę. Co chwilę wstawałem do okna, włączałem wiatrak, licząc, że ruch powietrza odmieni sytuację. Jak wróciłem do łóżka, drzwi były uchylone na około dwa centymetry. Gdy tylko oczy dostosowały się do ciemności, zauważyłem twarz. Małą, białą twarz, przyciśniętą do szpary. Wielkie piwne oko patrzyło się na mnie leniwym spojrzeniem. Strach zamienił się w zażenowanie. To był mój brat. Obserwowałem brata, a on stał w kompletnym bezruchu zaraz za drzwiami. Kurwa, znów lunatykuje, pomyślałem. Wziąłem głęboki wdech i złapałem za klamkę. Cholera jasna, wracaj do łóżka. Nie potrafisz zachować się normalnie przez jedną noc? Potem zatrzasnąłem mu drzwi przed nosem. Wiem, to niemiłe, ale miałem już tego dosyć. Po długim dniu człowiek chce odpocząć, a jeśli on zamierzał sterczeć tam całą noc, to już nie był mój problem. Rano wszystko było po staremu. Mama zrobiła śniadanie. Siadłem do stołu, ale brata nie było. Nie wstał jeszcze. To dziwne, zawsze był porannym ptaszkiem. Rozumiem, że Joe dzisiaj odsypia, zapytałem, zanurzając zęby w gofrach. Ojciec odstawił kawę i spojrzał na mnie z nad gazety. Jego brew dziwacznie się zmarszczyła.
Zeszłej nocy Joe nocował u Andy'ego.
Odrzekł. Jego twarz znów wyglądała normalnie.
Poszedłeś wcześniej spać, więc skąd mogłeś wiedzieć?
Ścisnęło mnie w żołądku i zdusiło w gardle. Kiedy poszedł?
Zaraz po tym, jak położyłeś się spać, a my wróciliśmy.
Nie powiedziałem starszym, co widziałem, bo może to coś ze mną było nie tak. Zamiast tego, kiedy brat wrócił do domu, zaproponowałem powrót do sznurka. Tak na wszelki wypadek. Joe był zmieszany tym pomysłem, ale nie oponował. Żartowaliśmy, że to już tak do końca życia. W pewnym sensie dawało nam to poczucie bezpieczeństwa. I tak oto przez kilka kolejnych miesięcy wraz z Joe spaliśmy jak zabici. No może poza paroma nocami z lunatykowaniem. Pozbycie się sznurka znów chodziło mi po głowie, ale stwierdziłem, że jeszcze jedna noc nie zaszkodzi. Mieliśmy już z tego bekę. To stało się częścią naszej więzi. Wiecie, o czym mówię. Oboje na tym skorzystaliśmy. Nagle obudziło mnie mocne szarpanie za ramię. Było ciemno jak w dupie. Widziałem tylko wyświetlacz budzika. Godzina druga dwadzieścia pięć. To nie była regularna pora nocnych eskapad Joe, ale nie można tego brać za pewnik, więc zacząłem się ogarniać.
Wtedy poczułem kolejne mocne szarpnięcie, które prawie zwaliło mnie na podłogę. To zaczynało być wkurwiające. Pomyślałem, że głupi sznurek zahaczył o jakiś mebel, a brat próbował się zerwać. Wstałem i pomknąłem w stronę drzwi, które były już otwarte. Wtedy doszło do mnie, że coś tu nie gra. Przecież długość sznurka pozwoliłaby się oddalić od siebie na kilka metrów, a ten sznurek był zajebiście długi. Ciągnął się wzdłuż korytarza do drugiego narożnika. Joe, zawołałem po chwili. Ale coś było nie tak. Przeszedłem przez korytarz i poczułem trzecie szarpnięcie. Sznurek wiódł mnie teraz do kuchni, gdzie znajdowały się drzwi do piwnicy, które również okazały się otwarte na oścież. Sznur ciągnął się w dół po schodach piwnicy, a szarpanie było coraz mocniejsze, jakby ktoś się niecierpliwił. To nie było w stylu Joe. Nigdy wcześniej nie schodził do piwnicy ani nie ciągnął za sznurek. Joe, śpisz? To nie jest śmieszne. Tym razem powiedziałem to głośniej. Kiedy zbliżałem się do drzwi, sznurek zaczął wibrować, jakby chciał, żebym nie przestawał. Im bliżej, tym intensywniejsze drżenie. Dotarłem do drzwi, a kolejne szarpnięcie niemalże ścięło mnie z nóg. Szarpanie ustało, kiedy usłyszałem dźwięk otwieranych drzwi od łazienki w tyle. Z kibla wyszedł zaspany Joe, mrugnął oczami i przetarł dłonią oczy. Nie miał sznurka na nadgarstku. Nagle sznur zaczął ciągnąć mnie z jeszcze większą siłą, zsuwając na pierwszy schodek zejścia do piwnicy. W końcu dotarło do Joe, że mam sznurek na nadgarstku, a on nie, i że ten ktoś lub coś, co jest w piwnicy, to nie on. Nagle usłyszeliśmy przeraźliwy ryk, zawodzący w ciemnościach piwnicy. Brat podbiegł do mnie i złapał za wolne ramię, aby przytrzymać i poszukać czegoś do przecięcia sznurka. Słyszałem trzask szuflad kredensu, kiedy szukał ostrza. W końcu trafił na nóż. Drżącą dłonią przecinał sznurek, podczas gdy ryczenie w piwnicy stawało się nie do zniesienia. Szarpanie wreszcie ustało. Sznurek został wciągnięty, a my polecieliśmy na tyłki. Po przecięciu sznura hałasy ustały, a drzwi od piwnicy brutalnie zatrzasnęły się przed naszymi nosami. Po czymś takim nie było mowy o zmrużeniu oka. Wraz z Joe siedliśmy na moim łóżku, włączyliśmy wszystkie światła w pokoju i czekaliśmy na wschód. Starsi oczywiście nam nie uwierzyli, mówiąc, że nic nie słyszeli. Powiedzieli, że mieliśmy pewnie jakieś zwidy, albo we dwóch lunatykowaliśmy. W każdym razie wiem, że to, co było w piwnicy, nie było moim bratem. Powiedziałem, że do końca życia nie dam sobie zawiązać sznurka na nadgarstku. Benny Animations polskie.